Witam wszystkich na kanale RetroAdam DE. Jesteśmy w przepięknej miejscowości.
Czekaj.
Jesteśmy w przepięknej miejscowości Königssee. Tak się nazywa miejscowość i tak się nazywa jezioro, nad które przyjechaliśmy. No nie będzie tutaj za bardzo antyków i innych rzeczy, chociaż po drodze coś tam widziałem, może wstąpimy, nie wiem, czy godzina na to pozwoli. Ale wybieramy się po przepięknych terenach i rejs łódką. Dwie nasze pociechy, moja żona w samochodzie. Gosiu, przywitaj się.
Witam serdecznie. Czekaj, bo...
No i będziemy...
Chodź, chodź tutaj, Bunia.
Punciuś, chodź tutaj. No i będziemy lecieli teraz tam do miasta i później nie wiem gdzie. Gdzieś tam.
Stój.
Jesteśmy teraz na deptaku, gdzie można kupić sobie różne pamiątki. Poproszę. Prawdziwe perły, nie wierzę. Ech, te perły. Nie, to na pewno nieprawdziwe. No ale przynajmniej tak napisane. Niech im będzie, że prawdziwe, tak? <laughs> Tutaj mamy... O, właśnie. Spodnie bawarskie. Gosia, tu możesz się ubrać jak chcesz. Ładny strój.
Pani po bawarsku ubrana.
No. O, zobaczcie, nawet czarne są.
To jest ładne.
A czarnych jeszcze nie widziałem. Nie, u nas są tradycyjne, brązowe.
Nie brzydkie.
39 euro. Widzicie? Taka ładna jest, no.
Mhm.
No to możesz sobie kupić.
A weź mi, z nimi się nie chce mierzyć.
No to ja przytrzymam je, Gosia. No widzicie, żona.
O, ja to boczek bym wzięła.
<laughs> Halo.
Ale potem będziemy wracać z powrotem.
A nie wiadomo o której.
A, ale to będzie się gotował. O. <laughs>
<laughs> Nie wiadomo, do której jest otwarte.
O,
Bis
do której?
welche Uhr ist offen? 18 Uhr.
Która?
Dankeschön. Do 18.
I co?
Bierz.
A jaki?
Poczekajcie, bo boczku spróbowaliśmy, bardzo nam...
A, Hund, ja.
<laughs> No dla pieska dał pan
Weź kawałek.
serka. No jak nie chce. A nie chce, dobrze.
Jaki wziąć kawałek?
Jaki chcesz, Gosiu? Bierz którykolwiek.
O ten o.
Dobrze, ten o.
Ja.
Ja.
Drogo będzie mi chyba.
Zobaczcie. Deptak. No i tam idziemy. Tam będziemy.
Ile? 20?
12.
A, okej.
Tam będziemy.
Niam, niam, niam. Super.
Już niedługo. No i idziemy w dalszym ciągu deptakiem. Patrzymy na różności tutaj, jakie są do kupienia. Takie widać fajne odpustowe niektóre. <laughs> Ja też kupiłem sobie właśnie, o proszę bardzo, taką ładną bransoletkę. Widzicie? Moja żona mówi, że ekologiczna pewnie.
Mydło.
A, mydło. To <laughs> nie bransoletka. Mydło, proszę was, ekologiczne. Idziemy deptakiem. A zaraz będę musiał odpalić nawigację, żeby trafić do tego miejsca, do którego idziemy.
O, coś dla ciebie.
Ojej, no pewnie, że dla mnie. Same dobroci. Same dobroci. No ale nie, no nie będę kupował, już i tak mam duży brzuch. O, tutaj może żona moja coś wybierze fajnego.
Nie, ja tylko kupuję magnesy, bo...
A, magnesy.
Tak.
No to magnesy sobie kupiliśmy.
Magnesy.
Gdzie? Tam są magnesy. Chodź, Punia. Idziemy po magnesy. To chyba w dół trzeba będzie zejść. Nad jezioro Königssee. O, tutaj mamy mapę, widzisz?
Myślałam, że to...
Königssee 2026. To jest kalendarz. Kalendarz z mapą czy czymś jeszcze, nie wiem, nie jestem pewien.
Takie coś?
Jakie coś? O, Königssee, tak, piękne jest. O takie, o te o bierzemy.
Czy to jest jakiś
Czy gdzieś jeszcze jest coś fajniejsze? Nie, to jest piękne. To jest piękne. O i tutaj jest ładne. O tu, o te. Większy. Ten duży magnes.
O ten?
Ten taki sobie.
Który ten?
Ten tutaj. O ten, no.
Ten? Boże, 7,50 już. 5,50, przepraszam.
5,50, nie 7. No i dobrze, jest dobrze. Mamy. <laughs> Zobaczcie, o, jest coś, co i... Widzisz? Proszę cię, Sławek, pozdrawiam ciebie. Motoszreku. Widzisz, jakie kufelki są? 32 euro. 34 euro. Ładne. To jest Kaisera na pewno. Za 29.
Ich glaube, ihr Bruder fährt da ab und zu.
Tutaj mamy za 29.
Bruder oder ihr Neffe, der wo dann da ist.
Także porcelanka.
Ach, der Yeti ist der Nachtwächter, oder?
A jednak jest coś, co nas interesuje.
Der wo auf die Nacht die Rezeption macht. Ein Alter. Ja, der macht auf die Nacht die Rezeption und ich weiß aber nicht, wer das ist.
O! Jakie ładne obrusiki też. Nie no, zobaczcie, no fajne, naprawdę ładne. Takie jak to moja żona mówi, lamferki. Nie wiem, o co chodzi, ale lamferki to są. Ale taki za 10 euro, a te są po 30. Oho, ho. To moja żona uszyje za 5. 30. <laughs> No.
Chodź, Chwileczka. Czekaj, czekaj.
Idziemy dalej. Jest ogródek piwny. Ciao. Jest ogródek piwny, proszę was. Oho. Sisi robi puncia nasza.
Chodź, chodź, chodź.
No i tam. To będzie tam. <laughs> Dobra. Na razie się wyłączę, bo muszę poczekać na moją puncię. Czekaj. O, wchodzi moja pancia na bota. No i będziemy płynąć zaraz po jeziorku tym. Widoki będą na pewno fajne. Zobaczcie co... Chodź, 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 puncia. No i płyniemy po Königssee. Jak widzicie, na razie porcik. No i później będziemy płynąć dalej, gdzie będą jeszcze ładniejsze widoki niż teraz. No, zobaczymy. Musieliśmy kupić jeszcze kagańce dla naszych piesków, ponieważ nie można było, zobaczcie.
Męczarnia.
To są... Moja punia próbuje właśnie je zdjąć. Normalnie porażka. Kagańce dla Shih Tzu, wyobrażacie sobie coś takiego? Nasze pitbull terriery by pięty poobgryzały dla ludzi. No ale przynajmniej widoki będą ładne.
Okej. Na razie się wyłączę. Jak będą widoczki, to wtedy się włączę. No i jak wam się to podoba? Jest pięknie, co? No widzicie, wcale się nie dziwię, że tu jest ten park przyrody zrobiony i chyba to należy teraz do jakiejś tam UNESCO. Bodajże. No jest pięknie. Pięknie. A teraz wchodzimy w jakiś zakręt. Nie no, jest pięknie tutaj. Raj na ziemi. Niezwykle. Musieliśmy wziąć ze sobą nasze pieski, ale w tym momencie to one się męczą. Chociaż na pewno i tak wolą być teraz z nami niż siedzieć w domu, bo jednak to 280 km musieliśmy przejechać. Jeszcze jakie przygody były. Korek na korku, wypadek. Jechaliśmy 280 km, prawie 4 godziny. Na kajaczku sobie płyną. Coś takiego powinniśmy, Gosia, zrobić. Na kajaczek. Tam w oddali nie jestem pewien, ale chyba widać kościółek. Tylko nie wiem, w którym kierunku płyniemy. Czy właśnie w stronę tego kościółka, czy nie. No, będziemy widzieli zaraz. Zobaczcie. Zobaczcie na te krajobrazy. No po prostu jest rewelacja. Naprawdę tu trzeba być.
Także jak będziecie w Niemczech, zwłaszcza w sezonie letnim, wybierzcie się nad Königssee.
Ja, ein herzliches Grüß Gott zur letzten Überfahrt, die heute über
So, hat's euch gefallen?
<laughs>
Na gut, zweite Strophe, okay?
Słyszeliście to, jakie echo było? Fajnie. O i brawo, brawo dla pana kapitana. Ładnie gra na trąbce.
Hat's euch gefallen? Sehr gut. Zum Glück sitzt meine Schwester
No mówi, że było bardzo ładne echo teraz.
im Flees.
No rzeczywiście było. No myślę, że zawsze tutaj będzie, bo jest pomiędzy takimi skałami jezioro. Przepięknie. Naprawdę przepięknie jest tutaj.
So, schaut mal her. Ich habe so eine Mütze dabei. Das ist meine Lieblingsmütze, die ziehe ich nie an.
auf Bauernzeichen mit Lichtschuld zum Königssee herunter in den Berchtesgadener Bauernsessel. Also links unten draußen der graue Berg. Das Haus hat leider die gleiche Farbe wie der Felsen und die
No i jak? Co o tym powiecie?
Und links drüben, da ist eine Bedarfshaltestelle, ist nur was für Bergsteiger, kann man da an, wenn da jemand aus- oder zusteigen möchte, kann man absteigen Richtung Höhlengebiet oder auch zum Kotzen Geht man halt einfach so 3 Stunden.
Jak w raju, co?
Wenn die Wanderer herunterkommen, wenn sie dann mit unseren Schiffen mitfahren möchten, die müssen allerdings eine Tafel herausschieben. Das signalisiert uns dann, dass wir diese Haltestelle anfahren.
Jest cudownie.
Mal eine kurze Pause, dann geht's kurz vor der Kirche mit Watzmann weiter.
Moja żona tylko trochę zajęta jest pieskami. <laughs> Niuńkami naszymi. O, niunia. No jest rewelacja. Jak podpłyniemy bliżej tego kościółka, to wtedy zacznę nagrywać.
Sehr viele Unglücke in dieser Fahrt.
No i ponownie jeszcze nie kościółek.
Mittlerweile gibt es hier über 110 tödliche Abstürze alleine nur in dieser Saison.
Ale zobaczcie, jak te szczyty wyglądają. Ha! Niezwykłe.
Da vorne, wenn wir jetzt rausschauen, kann man unsere ganze Ansiedlung sehr gut erkennen. Links vor uns ein Fischerhaus. Wie vorhin angesprochen, vielleicht haben Sie noch Glück und bekommen einen Fisch.
Naprawdę to jest niezwykłe.
Also wer gerne gerösteten Fisch isst, einfach nur mal probieren, einfach mal reinschauen, ob er noch Fische hat oder vielleicht eine Fisch selber kann man auch kaufen bei uns.
Ale już coraz bliżej jesteśmy, już coraz bliżej.
Da kommt die Kirche, die ist geöffnet, 1134 das erste Mal erwähnt worden, im 17. Jahrhundert umgebaut, so wie man sie heute sehen kann. Heutzutage haben wir dort vorne ein sehr beliebtes Tagesausflugsziel, sowie auch eine Wallfahrtskirche. Angebaut das Jagdschloss, heutzutage als Gaststätte umfunktioniert. Die Gaststätte hat bis zur letzten Abfahrt um 18 Uhr geöffnet.
Ciekawe, czy przybijemy do brzegu do tego kościółka, żeby go obejrzeć.
Man könnte hier ein bisschen spazieren gehen, für den Rundwanderweg am Ufer reicht es leider nicht mehr, weil das ist so 40 bis 50 Minuten unterwegs, weil die nächste Abfahrt ist hier um 18 Uhr.
Fajnie by było.
Man kann aber ein bisschen am Ufer entlang gehen und dann wieder zurück, dann kommt man pünktlich zur letzten Abfahrt. So, ein Tipp für die Fotografen, das weltbekannte Bild haben wir dann beim Vorbeifahren an der Kirche, wenn sich die beiden Türme überschneiden, sodass man einen Kirchturm sehen kann.
Niezwykle jest to. Naprawdę niezwykle.
Das wäre das Fotomotiv, leider ist der Gipfel eben offline geholt, aber das wäre dann das bekannte Bild, die Kirche im Vordergrund mit der Spiegel im Hintergrund die Watzmann Ostwand. Und mit diesem Bild dürfen wir uns dann bei den Gästen, die hier aussteigen, verabschieden. Wir bedanken uns einmal recht herzlich bei Ihnen für die Überfahrt, wünschen noch ein paar schöne, angenehme, erholsame Stunden. Genießen Sie die paar Minuten noch hier, was Sie haben, und kommen Sie wieder alle gesund nach Hause. Auf Wiedersehen. Pfiat euch.
Ale tutaj jest jakiś ośrodek chyba wczasowy, o ile się nie mylę. Bo widać tutaj jakieś domki. Ale no będę musiał tutaj się tym zainteresować. Bosiu, tutaj chyba ośrodek wczasowy jest jakiś. Ale tutaj będę naprawdę musiał się tym zainteresować. Ja tutaj chcę być w razie czego w następnym roku.
No właśnie nie wiem. Nie no, tu jest kościółek jakiś na pewno. Albo i nie kościółek. Niesamowicie. No tutaj się trzeba będzie tym zainteresować, widzicie? Naprawdę tutaj jest przepięknie. Jest plażyczka. Można się kąpać. No i przede wszystkim jest bardzo czysta woda tutaj. No chyba będziemy przybijać, tak. Przybijemy do brzegu.
Za Greków, co czy co?
Nie, być może przybijemy do brzegu, wiesz, Gosiu? Tak, Gosiu, jest 25 po piątej, o 18 wracamy z powrotem. Tutaj wyszliśmy już na suchy ląd. O 18 mamy powrotny.
Tu jest lepiej niż tam.
Tu jest lepiej niż tam.
Tam i kaczuszka, zobacz, kaczuszka.
<laughs> O, kaczuszka. Idziemy, może coś się napić, czegoś, kawy jakiejś. Nie. Co? A, ty masz. <laughs> Dobrze. Idziemy na jakąś kawkę teraz.
Ja bym kawę wypił.
Ja też bym kawę właśnie wypił. Dobra. Idziemy na kawę.
Tam nie ma gdzie usiąść. A tu ryba jest. Coś dla mnie.
<laughs> Coś dla mnie. Zobaczymy. Jak nie ma gdzie usiąść? Nie ma gdzie usiąść? To tam można. No rzeczywiście nie ma gdzie usiąść.
No nie ma gdzie.
No dobra, ale kupujemy kawkę i sobie wypijemy.
Tam na murek był.
No to na murek pójdziemy. Zobaczcie, ile ludzi chce popłynąć łajbą. Ojej. Kolejka straszna. <laughs> Dobrze, że my tam zaparkowaliśmy i tam poszliśmy. Bo czekać w takiej kolejce, no to super. Zobaczcie, aż tutaj się ciągnie.
No i jesteśmy nad brzegiem Königssee. Zobaczcie, jaka woda jest. Zwróćcie na to tylko uwagę. Naprawdę jest tutaj czysta woda. No, gdybyśmy byli tu dłużej, a miałbym ze sobą kąpielówki, to na pewno bym się wykąpał z chęcią. Ależ tu przepiękny teren jest. Niesamowicie. Wyobrażacie sobie tutaj zamieszkać? Ojej, jej. To by dopiero się działo. Wiem, że daleko od wszystkiego, bo daleko od wszystkiego. Ale mieć na co dzień takie widoki z samego rana, przy kawie na ganku, myślę, że mógłbym być tak daleko od wszystkiego, <laughs> mieszkając tutaj. Niezwykłe, po prostu niezwykłe. Zobaczcie, tam chyba po środku tej góry jest jakaś grota jeszcze. Teraz zauważyłem. Ciekawe. Jak myślicie, grota? Grota. No i przypłynęliśmy już na miejsce z powrotem. Jesteśmy w tym porcie, z którego wypływaliśmy. Porcie. Przystani powiedzmy. <laughs> Nie w porcie. Ale zobaczcie, jak jest pięknie tu. Cudowne po prostu miejsce. Naprawdę polecam. Jeżeli będziecie w pobliżu tutaj gdzieś w Bawarii, to Königssee jest naprawdę pięknym miejscem. Punia mówi to samo. Strasznie dyszy, pewnie gorąco. No i co? No i idziemy teraz pochodzić trochę po sklepach. Zobaczymy, co jest.
Nastragany.
Na stragany. <laughs> Moja pani mówi. Idziemy na stragany. Oj, trzymaj, trzymaj, piesek jest. <laughs>
Ajla.
Ayla, straszny pitbull.
Ajla. Nie.
Straszny pitbull z naszej Aili.
Nie wolno. Że on by cię zjadł.
Niesamowita. <laughs> No mały to nie był. No, także idziemy teraz na stragany. Zobaczymy, co jest. Jeszcze może coś kupimy po drodze. No i co? I powrót do domu. Ale dzień mile spędzony. Bardzo fajny dzień. Także zobaczymy, co jest na straganach dalej. No i stragany się pozwijały, <laughs> bo już jest późno. To znaczy późno, no wpół do 19. Także straganów już nie ma na deptaku. Ktoś dzwoni do mnie jeszcze.
Do mnie.
O, do ciebie. Do ciebie?
No, potem pewnie Luiza.
No to później odbierzesz. No, widzicie. O, tam leci sobie człowiek na lotni. Znaczy parolotnia to jest. Nie lotnia. Ślicznie tu jest.
No, co tam? Jestem na wczasach.
Powiem wam,
The wind is crazy and like your skin will go like
że dawno nie byłem w tak pięknym miejscu jak to.
Jesteśmy na wczasach.
Naprawdę jest pięknie.
Gdzie my jesteśmy?
Königssee.
Königssee.
<laughs>
Jak oglądniesz filmik, Adam puści na YouTube, to zobaczysz. Tam, gdzie Izabelo byliśmy, to się chowa.
Idziemy, wracamy do samochodu.
No, tak pięknie.
Będziemy powoli wracać już do domu. Także pewnie z 3,5 godzinki będziemy wracać.
Nie, nie, słoneczko świeci fajne.
No chyba, że nie będzie korków. Bo tak jak już wspomniałem, w tą stronę były niemiłosierne. Okej. Lecimy do domu. No i co? I na tym będę kończył swoją relację z Königssee. Było naprawdę świetnie.
No, oglądniesz filmik, to ci mówię.
Musicie zobaczyć to na żywo.
To tam, gdzie z Izabelą, ty mówisz, że ładnie było, a tu jest.
Przyjedźcie. Niezwykłe.
A to blisko siebie są. Do tej miejscowości, gdzie z Izabelą byliśmy, to jest ile, Adam?
Także co ile?
Kilometrów tam, gdzie byliśmy z Izabelą?
Tam, gdzie byliśmy z Izabelą, tyle samo, 280.
O,
Około 280 tutaj też. Około 280.
to nie jest po drodze.
Nie, to nie jest po drodze.
A, to nie. Dobra, dobra. Dobra. No tak.
No dobra, będę kończył. Jesteśmy przy samochodzie. Także wracamy do domciu. Na razie, trzymajcie się cieplutko. Jeszcze raz mówię wam, przyjedźcie tutaj.